Mount and Blade Warband to gra, która od dwa tysiące dziesiątego roku pozwala przenieść się do brutalnego, średniowiecznego świata. A więc cześć i czołem, kluski z rosołem. W dzisiejszym materiale odbędziemy podróż po pięknym kalradyjskim świecie. Odwiedzimy zarówno wielkie miasta, jak i wioski. Gotowi?
It's almost harvesting season.
Naszą eskapadę zaczynamy w królestwie Weigirów, rządzonych przez króla Jarogleka. Znajdujemy się w mieście o nazwie Rivacheg. Tutejszy klimat tego północnego regionu jest pełen niezwykłych znakomitości kulturowych, jak i kulinarnych. Jeśli przyjedziecie do Rivacheg, pamiętajcie, by spróbować przysmaku całej monarchii. Oczywiście mam na myśli tutaj wejgirską szynkę. Wejgirska szynka jest świetna i krucha, ale pozostawiając na moment temat kulinarny, czy wiedzieliście, że w Rivacheg znajduje się najstarszy sekret znany prawie każdemu graczowi Warbanda? Jest to oczywiście pozostawiona w skrzynce legendarna zbroja samurajska i ostra katana. Pozostałe części ubioru możecie zdobyć za pomocą specjalnych komend, tak samo jak czarną zbroję. Jednakże czarna zbroja, jak i zbroja samuraja to nie easter egg, to pozostałość z innej epoki. Warband miał być bardziej fantastyczną grą z zombie, czarnymi rycerzami i czarownicami. To, o czym tu opowiadam, to bardzo wczesna wersja Mount and Blade'a o nazwie Warrider. Gra była bardziej liniowa i opowiadała o Calradii pogrążonej w wojnie domowej między Swadią a Weigirami, a także o powrocie magii. Niedaleko od Rivacheg leży następny przystanek naszej podróży. Jest to zamek Bulugha, którym zarządza Bojar Belgaru. Mimo że można tu dobrze zjeść, to też można dostać gęsiej skórki, gdyż przy naszym okazałym stole siedzi kościotrup. Jest to na pewno jedna z największych atrakcji tego miejsca. Patrząc jednak, jaką ideą kieruje się w życiu ów właściciel, obawiam się, że mogę skończyć jak ten tutaj kostek. Dlatego czym prędzej wyruszamy do najbogatszego miasta Calradii, czyli Dhirim. Ja już jestem bezpieczny, ale pamiętacie, jak mówiłem o magii? Można śmiało stwierdzić, że to miasto jest najbardziej magicznym miejscem w całym Warbandzie. Dlaczego? Już tłumaczę. Po wstąpieniu do karczmy proponuję wejść na pięterko, a sami zobaczycie, że cały ów przybytek lewituje gdzieś pośród nieba i chmur. Jest to naprawdę niezwykły widok. Wstępując do Dhirim nie można oczywiście zapominać o arenie walk. Jeśli do niej wejdziemy, a następnie wyjdziemy przez ote drzwi, będziemy mogli przenikać przez ścianę, a następnie zwiedzać całe Dhirim od zewnątrz. Podobny efekt osiągniemy w Suno, gdzie po wyjściu z areny możemy przeniknąć przez mur i dostać się na pobliskie miejskie ulice. Niestety jest to droga tylko w jedną stronę. Ze słonecznego Suno wyjeżdżamy w kierunku Tyru, gdzie możemy zaobserwować flotę Nordów. Kolejnym miejscem związanym z ów marynarką znajduje się w miejscowości Ferishen.
Niedaleko od wioski znajduje się nie byle jaki punkt widokowy. Widać stąd wieżę obserwacyjną, ale przede wszystkim widać to wszystko, nordycki raj. Stojąc tutaj rozumiemy, że ta nazwa wcale nie jest zbyt pompatyczna. Z nordyckiej ziemi ponownie powracamy do Weigirów. Niemal bezpośrednio za zamkiem Bulugha sąsiaduje wioska Udiniad. Same zabudowania wsi może nie są niczym ciekawym, prócz tego, że znajdują się wewnątrz ogromnych, starożytnych ruin fortecy. Czy są to ruiny pamiętające cesarstwo? <laughs> Oczywiście, że tak, ale tylko pod względem czasowym, gdyż ówczesne te tereny należały do północnego królestwa zwanego Sturgią. Podobne zabudowania można także spotkać we wiosce Odasan. Tamtejsze ruiny są może mniej okazałe od tych z Udiniad, są jednak pełnoprawnym dziedzictwem ludzi północy. Powiem wam, że mimo pięknych walorów północnych ziem, ja jednak jestem zwolennikiem nieco cieplejszych regionów. Dlatego kierujemy naszą podróż w kierunku słonecznej Swadii, a dokładniej do Syde. To właśnie tutaj, w Syde, możemy podziwiać jedyny w swoim rodzaju drewniany dwór. Ta okazała budowla góruje nad całą osadą, a przede wszystkim jest niezwykłym przykładem dworu w stylu swadiańskim. I właśnie ów dwór będzie naszą przystanią, bo nie ukrywam, że kopyta mojego konia zasługują na małą przerwę. Gdy ja i mój wierzchowiec odpoczywamy, wy możecie przenieść się na suche piaski pustyni do miejsca zwanego Uzgha. Znajdują się tutaj przepiękne wielkie palmy kokosowe, figowce, bananowce, można także napotkać polską brzozę. Uzgha moim celem nie jest, by przedstawić wam wspaniałą florę tego miejsca, ani też znakomity system irygacyjny. Chcę wam pokazać okazały i jedyny w swoim rodzaju ribat. Ten umocniony karawanseraj dla strudzonych kupców i podróżników jest otoczony okazałym murem, a sama brama robi po prostu pyszne wrażenie. Z gorącego sułtanatu saranickiego chciałbym zabrać was do największej swadiańskiej wioski, czyli Ryibelet. Miejscowość ta słynie z okazałych gatunków kapusty oraz soczystych arbuzów. Serce osady jest otoczone drewnianą palisadą, co podwyższa nie tylko walory obronne, ale także rolę ważnego ośrodka obronnego. A jest to o tyle ważne, że na jednym ze wzgórz możemy dostrzec potężny zamek, zamek Ryibelet, perłę północnej Swadii. Jednakże opowiadam tu ciągle o wojskowości, a zabrałem was tutaj z innego powodu. Niedaleko osady znajduje się cmentarz i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, prócz tego, że jeden z nagrobków jest szczególnie wyróżniający się. Pozostawiony hełm oraz tarcza świadczą, że była to persona znaczna w życiu mieszkańców tego malowniczego regionu.
Na południe od Ryibelet leży Ibiran. Osada ta niczym się nie różni od zwykłych swadyjskich osad, jednakże gdy życie w wiosce kręci się swoim tempem, w oddali możecie zauważyć tajemnicze głazy. Te wielkie kamienie tworzą coś na wzór niewielkiego ogrodu. Czy jest to prymitywny cmentarz, a może jest to miejsce pogańskiego kultu? No cóż, chyba nigdy się tego nie dowiemy. Ale będąc w temacie metafizyki, w naszej podróży nie mogłoby zabraknąć słynnej wioski Glunmar. Dlaczego słynnej? Wszystko za sprawą makabrycznej aury, jaką możemy odczuć, gdy wjeżdżamy do tej miejscowości. Przed wjazdem ustawiony jest szyk pik oraz glewi, a na poboczu możemy ujrzeć liczne szczątki oraz kości. Dodatkowego pierwiastka niepewności dodaje ta podejrzana jaskinia, leżąca dosłownie parę metrów przed wjazdem. E, czy jest to siedlisko trola? No oczywiście, że nie. Cała ta zabudowa służy jedynie w celach obronnych. Glunmar leży daleko od posterunków zielonych rodoków, co powoduje, że mieszkańcy są pozostawieni sami sobie i samodzielnie muszą rozwiązywać problemy z najazdami oraz bandytami, których oczywiście nie brakuje w tych okolicach. Więc ten specyficzny mur służy jedynie odstraszeniu przeciwników, za to pod ziemią mamy bogactwo rud, między innymi rud żelaza, co tłumaczy pobliską tu kopalnię. Na poprawę humoru mam dla was dobrą nowinę, bo co prawda nie ma tutaj trola, to jednak jest przepyszny glunmarski chleb, zwany szerzej trollowym. Proszę zobaczyć, jak przepięknie wygląda to mm, pieczywo, a jakie jest chrupkie, po prostu palce lizać. Zanim jednak przejdziemy do konsumpcji, to musimy poczekać, aż chleb wyrośnie w tym oto piecu chlebowym. Chleb już jest gotowy, a do niego mam jeszcze przygotowane jajka sadzone. Posypiemy jeszcze tylko solą i pieprzem i możemy radośnie pałaszować.